Marcin Rams, dobry wieczór. Trzecia doba rywalizacji w Pjongczangu za nami. Zapraszam na olimpijski dzień. Z trzech poprzednich igrzysk przywiozła medale. Nieraz pokonywała przeciwności w Pjongczangu. Też nie będzie łatwo, ale trzeba pielęgnować nadzieję. Justyna Kowalczyk stawia przede wszystkim na dwie konkurencje. Pierwsza z nich sprint klasykiem jutro. Panczenistki dystans tysiąc pięćset metrów pokonały dziś z trzech startujących Polek. Najlepsza Natalia Czerwonka zajęła dziewiąte miejsce. Poza tym, jak to w panczenach, demonstracja pomarańczowej siły mistrzynią olimpijską Holenderka Ireen Wüst. Ale nie tylko igrzyskami człowiek żyje. Pierwsza w tym roku i dwudziesta druga w sezonie kolejka Lotto Ekstraklasy zakończona. Na finał pościg Jagiellonii za liderem. Po zwycięstwie nad Piastem awansowała na drugie miejsce w tabeli. Czekamy na pierwszy polski medal. Nie udało się na normalnej skoczni. Może teraz czas na miłą niespodziankę. Justyna Kowalczyk, multimedalistka olimpijska, pobiegnie jutro w sprincie. Jej ostatnim przygotowaniom na miejscu w Pjongczangu przyglądał się Filip Czyszanowski.
Pjongczang, czyli wyraz miłości Justyny Kowalczyk do nart. Mogła tu się skupić tylko na swoim koronnym stylu klasyku. Mogła, ale przez dwa tygodnie na sześć możliwych startów odpuści raptem jeden. Bo igrzyska są po to, by się nimi cieszyć, twierdzi. Pełna zgoda. Może to sprint na trening sprintu klasykiem nie był, ale oddaje ochotę do walki naszej mistrzyni. Ta trasa to skok na głęboką wodę. Każdy centymetr z tysiąca dwustu metrów obadany i przedyskutowany z trenerem. A już szczególnie ten fragment, zjazd przed metą. Tu można wiele zyskać albo wszystko stracić. Jak jeszcze podwieje jak na dole, może być katastrofa.
Jeżeli komuś powieje w twarz, bo on tak, ma taki kierunek, że potem zjeżdżając do stadionu wieje trochę w twarz, no to zawsze jak, jakieś znaczenie ma, a jeżeli chodzi o sprint, no to sekundki dziesiąte się liczą.
Gdzie Justyna może zyskać? Na dwóch podbiegach, zaraz po starcie i na dużym wzniesieniu tuż przed karkołomnym zjazdem.
No, mam nadzieję, że powalczy o finał, a tam już może się wszystko zdarzyć.
O stawce tego sprintu nie da się zapomnieć ani przez chwilę. Z mistrzowskich imprez Justyna Kowalczyk przywiozła aż trzynaście medali, ale tylko raz stała na podium po sprincie stylem klasycznym osiem lat temu na igrzyskach w Vancouver. Powtórka w Korei to byłaby historia, która by nas rozgrzała w mroźnym Pjongczangu do czerwoności.
A pewnie ten sezon Pucharu Świata potraktowała wybiórczo. Budowa formy na igrzyska. Taki był plan. W biegu łączonym dzielnie trzymała się w części klasycznej. Jutro próba sprinterska i tylko technika klasyczna. Justynę Kowalczyk na finał stać, wiadomo, a w finale wiadomo, wszystko może się zdarzyć. W przeddzień startu rozmawiał z nią Filip Czyszanowski.
Justyna Kowalczyk specjalnie dla sportu w jedynce. Byliśmy na półtora godzinnym treningu, współczujemy, bo mróz jest taki, że schować się tylko w wiosce olimpijskiej, a, a wy musicie.
O, taki sport, taki zawód. Czasem bywa cieplej, czasem zimniej. Przyjechaliśmy z Kazachstanu, tam było minus trzydzieści. Co prawda nie było takich wiatrów, ale zaprawieni w boju jesteśmy.
Justyna, sprint stylem klasycznym dla ciebie bardzo ważny start, obok, obok trzydziestki stylem klasycznym. Dzisiaj widziałem, że mocny nacisk na ten zjazd. Trener, trener bardzo bacznie obserwował i wymienialiście uwagi.
No tak, to jest zjazd, na którym może się bardzo wiele rozstrzygnąć. Oczywiście jest cała trasa, gdzie jest mnóstwo zakrętów, podbiegi i tak dalej, ale w nauczeni doświadczeniem z poprzedniego roku wiemy, że na tym zjeździe może się wiele rozstrzygnąć i tam mogą nawet zaważyć takie elementy jak choćby rozłożenie łokci.
Jak dla ciebie ważny jest ten sprint stylem klasycznym? Gdzieś tam w głowie sobie już układasz ten, ten bieg?
No na pierwsze, na, na sam początek trzeba się zakwalifikować, co mi się nie udało na ostatnim sprincie w Planicy, więc e, przede wszystkim kwalifikacja. Oczywiście e, starałam się przygotować jak najlepiej do tego sprintu, nie od <laughs> dzisiaj, a od, odkąd zobaczyłam tą trasę, czyli od roku. No i mam nadzieję, że tą pracę, którą włożyłam, e, jutro będę w stanie pokazać.
Ta trasa jest skrojona pod Justynę Kowalczyk, czy za duże słowo?
To jest na pewno jedna z tras, na których powinnam, jeśli mam gdzieś dobry rezultat zrobić, to powinnam właśnie na takiej trasie zrobić, bo dwa podbiegi, dwa mocne podbiegi, to jest coś, gdzie ja powinnam walczyć. Choć oczywiście jakbym miała mówić o wymarzonej trasie, to bym usunęła ten duży zjazd, usunęłabym tak długi finisz, <laughs> ale nie ma wymarzonych tras.
I ostatnia rzecz, co będzie, ciągnę za język, co będzie dobrym wynikiem dla Justyny Kowalczyk?
Finał.
I finału życzymy. tysiąc pięćset metrów na łyżwiarskim torze. Pierwsza konkurencja, w której od polskich panczenistek mogliśmy oczekiwać dobrego wyniku. Najlepszym dziewiąte miejsce Natalii Czerwonki. Karty rozdały Holenderki.
Trzeci łyżwiarski dzień, a Holandia medali ma pięć, w tym trzy złote. A miało być przełamanie. Japonia, która do tej pory złoto olimpijskie wygrała raz, u siebie w dziewięćdziesiątym ósmym roku do walki na tysiąc pięćset metrów wystawiła Miho Takagi, dominatorkę Pucharu Świata, faworytkę igrzysk. Ale granatowa linia uciekła. Granatowa linia, czyli pomarańczowa supergwiazda Ireen Wust. Wygrała piąte złoto w karierze. W jej kraju takim dorobkiem w żadnym innym sporcie nie może pochwalić się nikt. Od Turynu na każdych igrzyskach wygrywa przynajmniej raz. Najlepszą Polką Natalia Czerwonka. W ostatnim czteroleciu przeszła wiele, łącznie ze złamaniem kręgosłupa. Żeby przygotować się do tego startu, zaryzykowała, eksperymentowała. Była dziewiąta. Chciała za bardzo. Pjongczang to swoisty benefis Katarzyny Bachledy-Curuś. Jej piąte igrzyska, miejsce trzynaste, wywołało uśmiech i wzruszenie.
To był mój ostatni start na igrzyskach indywidualny, tak, została mi jeszcze drużyna do przejechania. Ja jadąc tutaj powiedziałam, że mogę być albo szczęśliwa, albo zadowolona. Jestem, jestem chyba szczęśliwa.
A Luiza Złotkowska ma niedosyt, bo po najlepiej przejechanych z Polek trzech tysiącach metrów chciała więcej. Była siedemnasta.
Serce chciało, ale nogi nie nadążały. Było, było chaotycznie, No niemniej jednak jest to najszybszy wynik na tych torach nizinnych w tym roku.
Wszystkie trzy panie Polskę będą reprezentowały w drużynie. W drużynie z tradycjami i w Vancouver, i w Soczi stawały na podium.
Możemy jak najbardziej zdobyć medal, możemy być czwarte, możemy być siódme, ósme.
Stawka bardzo wyrównana. Dobra informacja jest taka, że różnice między każdą z Polek są mniejsze niż cztery lata temu w Soczi.
Natalia Czerwonka wróciła do ścigania po ciężkiej kontuzji. To jest coś, ale chciała więcej, czuje niedosyt. Po biegu na półtora kilometra rozmawiał z nią Aleksander Dzięciołowski.
Często w tym sezonie mówiłaś, że oczekiwania mojej głowy niespecjalnie dorównują oczekiwaniom mojego organizmu. Jak to dzisiaj w takim razie było skorelowane, powiedz?
Czy no ja bardzo chciałam przejechać na pewno swój najszybszy bieg i nie da się ukryć, że gdzieś tam po cichu w głowie chciałam przejechać to jeden pięćdziesiąt sześć, bo jeden pięćdziesiąt sześć i pół dawałby mi ósemkę na pewno. Zabrakło mi na pewno ostatniego, ostatnich dwustu, dwustu metrów, bo jednak ten duży wiraż do mety mnie zabił i, i tam było naprawdę bardzo ciężko, czułam to. No i szkoda.
Ty, widzę, jesteś niepocieszona. Rozumiem to. Natomiast zawsze w sytuacji kryzysowych czy trudnych jesteś w stanie lekcję wyciągnąć. Tak było od igrzysk w Soczi kilka razy, prawda? Więc to na pewno nie będzie jakiś podłamujący moment dla ciebie, mam nadzieję.
Jutro mam dzień przerwy i, i zaraz tysiąc metrów. Może jak sobie pomyślę, że to nie ten mój koronny dystans i troszkę inaczej do tego podejdzie, będzie lepiej.
Inaczej, czyli luźniej?
Luźniej, dosłownie tak.
Tysiąc metrów przed tobą, o tym wspomniałaś, przed tobą też drużyna. Drużyna, która taką historię pisze olimpijską, że co igrzyska to medal. Czy tutaj myślisz, kibice też powinni medalu oczekiwać?
Kibice, my <laughs> na pewno damy z siebie wszystko. Tutaj już po tych pierwszych biegach, biegach mniej więcej widzimy, co się dzieje. Widzimy, że Chinki nie do końca są takie mocne, jak były na Pucharach Świata. Zobaczymy jak Kanadyjki, bo tam jeszcze wszystkie nie jechały swoich biegów. Te Chinki nas bardzo gdzieś tam martwiły, bo one naprawdę się pokazały ze świetnej strony. Zobaczymy, jak będzie tu. Tam jeszcze miałyśmy Koreanki. Wiadomo, reprezentacja Rosji nie jedzie, także tutaj no bardzo ważny będzie pierwszy bieg i to, jak się na, na nim ułożymy i dopasujemy do siebie. Po tym moim tysiącu metrów zaczynamy przygotowania do tego biegu drużynowego i mam nadzieję, że pójdzie jak po maśle.
Niech idzie jak po maśle. Dziękuję ci bardzo, dziękuję za dzisiaj. Mówiła do Państwa Natalia Czerwonka.
A jak męski bieg na tysiąc pięćset metrów to Zbigniew Bródka. Cóż to była za historia? W Soczi zaoszczędzone trzy tysięczne sekundy były na wagę złota. Jutro Bródka będzie bronił tytułu mistrza olimpijskiego.
Nasza dyscyplina nie jest tak popularna i myślę, że to tylko nieliczni wiedzieli, jakiego kalibru jestem zawodnikiem i na co mnie stać.
Proszę Państwa, widzimy tą kreskę! Zbigniew Bródka obejmie prowadzenie! Jest! Jest! Jest pierwszy!
Nie przypuszczałem, że będzie to, to złoty medal olimpijski, ale wierzyłem mocno i wszystko robiłem, żeby zdobyć medal. Jak, jak się okazało, później był to złoty, no i piękne chwile, które przeżywaliśmy w Soczi.
On to zrobił! Ugasił ten olimpijski płomień nadziei rywali i ma ty jejku! Minuta czterdzieści pięć zero zero!
Nie ma czegoś takiego, że mistrz olimpijski jedzie z automatu. Ja taki cel sobie postawiłem po igrzyskach w Soczi, że trenuję i przygotowuję się jak najlepiej będę mógł do Korei. Życie sportowca nie jest usłane tylko i wyłącznie różami i tak naprawdę walczymy na granicy swoich wytrzymałości. W Soczi mieliśmy namiastkę cudu, także myślę, że trzeba mocno wierzyć, a przede wszystkim być odpowiednio przygotowanym, a na tyle, ile się udało w tym sezonie przygotowany jestem.
Na biatlonowym stadionie rozegrano już cztery konkurencje, w trzech z nich najlepsi Niemcy. Dziś pierwszą olimpijską multimedalistką została Laura Dahlmeier. Po sprincie wygrała bieg pościgowy. Bohaterem dnia jednak był Francuz Martin Fourcade.
Wielki mistrz musi dbać o każdy szczegół. Taki Martin Fourcade po złoto pędził niespełna trzydzieści trzy minuty. Drugie tyle plus jeszcze piętnaście minut poświęcił na wywiady, a nogi przecież marznąć nie mogą. Do wywiadów najlepsze będzie to zdjęcie, triumfalny gest po ostatnim strzelaniu. Już wtedy wiedział, że nie dogoni go nikt. Wczoraj był wielkim przegranym, dziś znów na szczycie.
It was many doubts because uh, yesterday I, I felt uh, really disappointed.
Przed startem było wiele wątpliwości. Wczoraj byłem rozczarowany i smutny, ale udało mi się to zamienić w siłę.
You know, I was so sad about what I need. But uh, today I turned this uh, anger into a strength.
Jestem niezwykle szczęśliwy. Niesamowite uczucie.
Niesamowite, że jest najbardziej utytułowanym zimowym olimpijczykiem w historii Francji. Tylko on i Jean-Claude Killy mają po trzy złote medale, ale tu pewnie ciąg dalszy nastąpi.
I'm not fighting for records, but uh, you know, Jean-Claude is a legend in France, and uh, being at the same level as he is.
Nie walczę o rekordy, ale Jean-Claude jest legendą. Być na tym samym poziomie co on to więcej niż sen.
Mamy legendę, mamy i pierwszą multimedalistkę igrzysk w Korei. Idź złoto do złota, powiedziała Laura Dahlmeier. Jej sekretem zimna precyzja. Z trzydziestu strzałów oddanych dotąd na igrzyskach chybiła tylko jeden.
Metoda? Trafiać w sam środek. Przecież trenujemy to każdego dnia.
Niemcy zbierają medal za medalem, my zbieramy cięgi. trzydzieste miejsce Weroniki Nowakowskiej to najlepszy polski wynik dnia. trzydziesta szósta była Krystyna Guzik.
Dzisiaj był bardzo ciężki bieg na trasie, bardzo wszyscy szybko biegali dzisiaj.
A może, i nie, to nie jest moja złośliwość, to wy trochę za wolno tu biegacie.
Tak, to prawda, coś jest, coś jest nie tak Z naszym biegiem. Nigdy tak dużo nie traciłyśmy w biegu jak, jak tutaj.
W dwa tysiące szóstym roku w Turynie igrzyska układały się dla Tomasza Sikory tak źle, że chciał przebukować bilet i wracać do domu przed ostatnim startem. Nie zrobił tego i dziś ma olimpijski medal. Choćby dlatego musimy wierzyć w polską reaktywację do końca. Z Pjongczangu Sebastian Parfianowicz.
Dużą cierpliwością muszą wykazać się narciarze alpejscy. Od dwóch dni nie mogą rozpocząć rywalizacji medalowej w Pjongczangu. Dziś wiatr uniemożliwił paniom walkę w slalomie gigancie.
Na stoku wyzwaniem dziś była nie tyle jazda na nartach, co ustanie na nogach. Wiatr o prędkości ponad stu kilometrów na godzinę. Jak widać, to nie są żarty.
Ja próbowałam wyjść na zewnątrz, żeby nagrać jakiś filmik, ale jak wystawiłam gołą rękę z telefonem za drzwi, to mnie od razu cofnęło i stwierdziłam, że nie jest to warte.
Rywalizacja pań w gigancie została przełożona na czwartek. Trochę szkoda.
Miałam w sobie taką werwę i byłam super zmotywowana do dzisiejszego startu, ale z drugiej strony jakby miał się odbyć w takim wietrze, to byłoby zupełnie niesprawiedliwe.
W podobnej sytuacji wczoraj był Michał Kłusak. Zjazd mężczyzn odwołano, zanim panowie jeszcze wyszli z hotelu. Trasę, na której miał rywalizować, oglądał więc tylko z okna swojego pokoju.
Szkoda, że się nie odbyło, ale z drugiej strony też tam troszeczkę miałem techniczne problemy ze smarowaniem ostatnio i, no i z drugiej strony też można powiedzieć, że troszeczkę się cieszę, że, że jednak przesunięty jest ten zjazd.
A co się odwlecze, to nie uciecze. Jutro Kłusak, o ile pogoda pozwoli, stanie na starcie superkombinacji.
W Pjongczangu rozdano do tej pory osiemnaście kompletów medali. Rzućmy okiem na klasyfikację najskuteczniejszych nacji. Na czele Niemcy, ich udziałem siedem trofeów, w tym cztery złote na łyżwiarskim torze swoje robią Holendrzy. Na podium także zimowa potęga Norwegia, aż dziewięć medali, ale tych najcenniejszych tylko dwa. Polska w poczekalni, <laughs> niech to się wreszcie zmieni. Plany na wtorek? Podążać biało-czerwonymi śladami. Oto szczegóły. Zaczynamy kwadrans przed pierwszą w jedynce, między innymi od narciarstwa alpejskiego i curlingu. Noc w dwójce pod znakiem rywalizacji snowboardzistów. Od rana w dwójce biegi narciarskie i saneczkarstwo. W jedynce short track i zmagania panczenistów. To nie ostatnia dziś porcja doniesień z olimpijskich i pozaolimpijskich aren. Kolejna odsłona olimpijskiego dnia w T V P Sport o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Polecamy się. Do zobaczenia.